Odpowiedzialność to bardzo poważne, mocne i dźwięczne słowo. Jak to często bywa, życie inspiruje do różnych przemyśleń i w ostatnim czasie postanowiło mnie zainspirować do myślenia o właśnie odpowiedzialności. Chcę się z wami podzielić tym, co wywnioskowałem z tych przemyśleń lub tym, na jakim etapie postanowiły się one zakończyć. Partnerem odcinka jest stay group kropka p l. STAY Newsletter. Odpowiedzialność. piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No to tak. Mam takie wrażenie, że wartość odpowiedzialności poważnie się zdewaluowała. W sensie takim, że pamiętam za swojego życia różne mądre cytaty związane z odpowiedzialnością. Pamiętam rozmowy na jej temat, pamiętam to, że za większą odpowiedzialnością idą większe pieniądze. Taki cytat. Pamiętam, że w przekazywaniu zadań chodzi o przekazywanie odpowiedzialności. No i jeszcze mnóstwo innych tego typu. No i fajnie. Ale mam taką obserwację, że to, co kiedyś, mimo tego, że nie tak dawno, było bardzo motywujące i być może nawet przyciągające dla ludzi w pewien sposób, czyli zdobywanie i poszerzanie no, tej swojej odpowiedzialności, to dzisiaj jest wręcz odpychające. Ludzie wokół robią wszystko chyba, żeby tej odpowiedzialności mieć jak najmniej, jak najbardziej ją cedować na innych, czy też wzbraniać się od tego, aby w odpowiedzialności w ogóle brać udział w ramach nowych zadań ją otrzymywać. Ja wiem, że no, wrzucam wszystkich do jednego wora, jasne, ale poczekaj chwilę.
Ale to się nie uda przecież.
To swoją drogą nadal jest ciekawe, dlatego że wszystkie te wymienione przeze mnie wcześniej truizmy, no bo tak jest, dotyczące odpowiedzialności wcale się nie zmieniły. I dalej można uwierzyć w to, że z, za odpowiedzialnością idą pieniądze, że z odpowiedzialnością ludzie rosną, no i tak dalej, i tak dalej. No ciekawe. Ciekawe też jest to dlatego, że zmienia to trochę podejście do tego, co się dzisiaj wokół nas dzieje, zarówno w biznesie, jak i poza nim. No bo liderami często stają się po prostu ludzie, którzy są gotowi na wzięcie na siebie odpowiedzialności. Ekspertami robią się ci, którzy tę odpowiedzialność w jakiś sposób wyrażają słowami. A mentorami są ludzie, którzy sprawiają, że ich rozmówcy zaczynają dostrzegać i rozumieć odpowiedzialność, no oraz pielęgnować związane z nią emocje, jak i jej skutki w swoim życiu. No ciekawe. Ciekawe też dlatego, że co do odpowiedzialności można się grubo pomylić. I to już na etapie samej definicji i jej zastosowania w swoim życiu. No bo ja rozumiem, że po tych pierwszych kilku wcześniejszych akapitach wydawać by się mogło, że tej odpowiedzialności powinniśmy brać na siebie więcej. Z tytułu tego, że no nadal jest tak istotna jak była lub nawet chyba jeszcze bardziej, a ludzie się od niej odżegnują.
Zatem po prostu wrzućmy sobie na plecy odpowiedzialność za wszystko. Hmm. No nie wiem, czy przejście od ekstremum do ekstremum jest tutaj dobrym pomysłem. No bo ja rozumiem proces zmiany. Ja wiem, że teraz się zajarasz i wchodzisz w to pełnym ogniem. Ja wiem, że jeszcze do tego przeczytasz ekstremalne przywództwo i w ogóle nie ma o czym gadać. Bierzesz odpowiedzialność za wszystko i koniec tematu. No kurczę, tylko nie do końca. No, nie ujmując zupełnie koncepcji przedstawionej przez Jocko Willinka w jego książce, do której czytania zachęcam, jednej i drugiej zresztą, ale jednak warto ze zrozumieniem, to e, warto też pielęgnować w sobie poczucie odpowiedzialności. No w sytuacjach, kiedy naprawdę jest to istotne i kiedy naprawdę ta odpowiedzialność po pierwsze ma znaczenie, a po drugie jest istotna dla sprawy. No bo znowu, według P W N odpowiedzialność to przyjęcie na siebie obowiązku zadbania o kogoś lub o coś. Zatem skoro definicja mówi, że bierzesz na siebie obowiązek zadbania o kogoś, no to raczej tym kimś możesz też być ty sam. To sprawia, że pojawia się pewna przestrzeń, która tak często w kwestii odpowiedzialności jest pomijana. No podam to może w formie przykładu. Prowadzisz stresującą rozmowę z klientem. Z klientem, który przerzuca na ciebie swoje niezadowolenie. Grozi ci konsekwencjami i opowiada o tym, jak bardzo zawaliłeś i jak szybko zobaczycie się w sądzie. No i okej, nie fajnie, ja to rozumiem. Ale uznajmy już, że z jakiegoś dziwnego powodu doprowadziłeś się do tej sytuacji. No to po pierwsze, pamiętaj to, co już kiedyś wspominałem. Jeżeli masz dobre intencje i miałeś je od początku, to spadniesz na cztery łapy. A po drugie, nie daj sobie przerzucić na siebie odpowiedzialności za rzeczy, których nie zrobiłeś.
Po, po reakcjach wnoszę, że to jednak może być problem.
Nie, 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 to nie jest problem, ale niestety będziemy musieli cię zabić.
Czego sprawa dotyczy? No, kto co zawalił? Gdzie jest problem? Jakie są oczekiwania stron? No nie bierz wszystkiego na klatę i nie próbuj być atlasem niosącym globus na swoich barkach, bo to tak nie działa. No i teraz na zakończenie, żebym może został jeszcze lepiej albo w ogóle zrozumiany. Tak, odpowiedzialność jest ważna i w mojej opinii unikanie jej za wszelką cenę wpływa negatywnie na nasz potencjał, no i na pff, tą drogę, którą jednak w tej podróży podążamy. No jednak, aby radzić sobie z nią najlepiej, nie można jak z wieloma innymi rzeczami popadać w ekstrema i warto rozumieć, kiedy jest istotna i nie brać wszystkiego, ani nie brać za mało na siebie. A także, co ważne, pielęgnować zdrową równowagę pomiędzy odpowiedzialnością narzuconą, a tą prawdziwą, wynikającą z tego, kim jesteś. No właśnie, tylko musisz do tego wiedzieć, kim jesteś.
Dzięki. Baw się dobrze. Dzięki, że jesteś tu ze mną. Jeżeli ten newsletter dał ci do myślenia, to zostaw lajka, suba albo daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jeżeli masz ochotę, no to podziel się tym, co cię poruszyło. A jeżeli nie, to weź to ze sobą. Podobno w ciszy też się rośnie. Powodzenia we wprowadzaniu zmian. Tych małych, dużych, tych pierwszych i tych kolejnych. No i a propos, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Aha, i baw się dobrze. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.